Cześć, tu Joanna Grochowska. W tym filmiku na prośbę pani Katarzyny obliczę metodą Gaussa rozwiązanie, oczywiście o ile istnieje, układu równań takiego A X równa się B, gdzie A i B są tutaj takimi oto podanymi macierzami. Metoda Gaussa, mnożenie macierzy i wszystkie działania, które byłyby tu potrzebne, zostały dokładnie omówione w kursie macierze, dokładniej w lekcji ósmej metoda Gaussa. Szukasz takiej macierzy X, która pasowałaby do tego układu. Ona składa się z trzech zmiennych. Dlaczego z trzech? Bo ta macierz A ma trzy kolumny. Zawsze zwracaj uwagę, jeżeli ta macierz A miałaby cztery kolumny, to X musiałoby mieć cztery zmienne. Zawierałoby cztery zmienne. Jeżeli A miałby pięć kolumn, no to tutaj by było pięć zmiennych. No dobra, czyli szukasz takiej macierzy X, która spełnia takie oto równanie. Przemnożenie. Podstawiasz macierz A razy twoje szukana macierz X-ów równa się macierzy B, czyli macierzy wyrazów wolnych. Macierz A to jest inaczej macierz współczynników, a B to są wyrazy wolne. Powstał układ równań. Rozwiązujemy go metodą Gaussa. Jak ta metoda działa? Zapisujesz współczynniki, które stoją przy Twoich zmiennych, które zmienne oczywiście muszą być uporządkowane jedna pod drugą. Te współczynniki zapisujesz, po kresce takiej pionowej piszesz wyrazy wolne, liczby, które są bez zmiennych, znajdujące się po prawej stronie równości. I teraz w metodzie Gaussa chcesz otrzymać tak zwaną macierz schodkową, ale macierz tą schodkową, która znajdowałaby się po lewej stronie tej kreski pionowej. Macierz schodkowa to byłaby taka, na przykład taka tu. Chodzi o to, że nad danym schodkiem stoi jakaś liczba dowolna. Nie zawsze musi być to jedynka, chociaż najbardziej to jest y, oczekiwane, żeby tutaj stało dokładnie jeden, ale niekoniecznie. Ogólnie, żeby stała tutaj jakaś liczba, a pod spodem były zawsze zera. Znowu, tu stoi liczba, pod spodem zera. Tu stoi jakaś liczba, no dobra, nic nie ma pod spodem, więc tutaj wtedy zakończyłoby się nasze obliczenie. Tak więc, co robisz? Bierzesz pierwszy element tej macierzy. Dobra, stoi jedynka. Bardzo fajnie, bo za pomocą jedynki najłatwiej jest wyzerować te wiersze, które są pod spodem. Bo ogólnie, żeby otrzymać te schodki, działamy na wierszach. Można wiersze ze sobą dodawać, odejmować, najczęściej to jest dodawanie, przemnożone razy odpowiedni skalar lub cały wiersz przemnożyć razy jakaś liczba. Na kolumnach tutaj nie wykonuje się żadnych działań. To jest bardzo ważne. No i co? Masz jedynkę. Za pomocą tej jedynki chcesz pod spodem wyzerować te dwa elementy, te pierwsze elementy te, tego wiersza i tego wiersza. Co można zrobić? Żeby wyzerować ten wiersz, ten element tego wiersza tak naprawdę, to musisz co?
Najlepiej by było od jedynki odjąć jedynkę. Ale na wierszach zazwyczaj wykonujemy działanie dodawania, więc do wiersza drugiego musisz dodać wiersz pierwszy przemnożony razy minus jeden. I to wykonujesz na całości, na całych wierszach. Ale ten element pierwszy będzie Ci wskazywał jedynie, co musisz zrobić. Teraz, co zrobić, żeby tutaj wyszło zero? Wystarczyłoby, żeby od wiersza trzeciego odjąć dwa razy wiersz pierwszy. Inaczej dodać wiersz pierwszy do wiersza trzeciego, dodać wiersz pierwszy przemnożony razy minus dwa. To wykonujesz. To działanie na całych wierszach. Otrzymujesz taką macierz. Teraz ważne, tu nie pisze się znaku równości, tylko taką falkę, faleczkę. Bo te dwie macierze nie są sobie równe, one są jakby równoważne, podobne, ale nierówne. Dlatego można pisać falkę, dwie falki, ale na pewno nie znak równości. No i dobra, pierwszy wiersz, coś robiłeś? Nie, nie ulegał zmianie, więc yy, przepisujesz. Z drugim wierszem każdy z elementów co? Mnożysz minus jedynka, czy ten skalar, razy ten element z pierwszego wiersza i dodajesz do tego elementu z drugiego wiersza, czyli minus jeden razy jeden minus jedynka dodajesz zero. Minus jeden razy minus trzy, trzy, dodajesz cztery. Minus jeden razy dwa, minus dwa, dodajesz do tego elementu poniżej minus cztery. I podobnie to samo wykonujesz na tych wyrazach wolnych, czyli tych poza kreską. Minus jeden razy trzy, minus trzy, dodać minus dwa. Identycznie postępujesz z tym wierszem trzecim, czyli co? Tu trzeba było razy skalar minus dwa. Minus dwa razy jeden minus dwa, dodać zero i podobnie każdy z tych elementów tutaj się otrzymuje. W ten sposób otrzymujesz taką tutaj macierz. Fajnie. Masz już pierwszy schodek taki wyrobiony. Jest jedynka, pod spodem zero. No to teraz działamy tu. Chcesz tutaj otrzymać liczbę, mieć jakąś liczbę, pod spodem zero. Tak z czwórki, żeby do piątki, no to to co? No jakieś tam ułamki by wchodziły, nie? Bo za pomocą czwórki, żeby piątkę tu wyzerować, to ciężko by było. Więc co warto na początku? Można zrobić tak, że cały wiersz, ten drugi, przemnożyć razy jakiś skalar albo podzielić przez jakąś liczbę. Podzielić przez jakąś liczbę, to inaczej pomnożyć razy odwrotność, czyli pomnożyć razy ułamek, czyli mnożysz razy jedna czwarta. Możesz? Możesz. W ten sposób otrzymujesz taką tutaj macierz. Masz już teraz jedynkę, a za pomocą jedynki już łatwo wyzerować liczbę dowolną, prawda? Więc masz schodek taki, chcesz, żeby tutaj wyszło zero. To co trzeba, wystarczy zrobić? Wystarczy, że od wiersza do wiersza trzeciego, tak, dodasz pomnożony razy minus pięć wiersz drugi. Czyli inaczej od wiersza trzeciego odjąć pięć razy wiersz drugi. Zgadzałoby się? Zgadzałoby się. Co? Pierwszy wiersz bez zmian przypisujesz, drugi tak samo, bez żadnej zmiany, a trzeci? Do trzeciego musisz dodać Minus pięć razy pomnożony wiersz drugi. I każdy element tak robisz, nie tylko ten tutaj, żeby wyszło zero, ale ten minus jeden razy minus pięć wychodzi, minus pięć razy minus jedna druga, dodajesz do minus siódemki, wychodzi. I w ten sposób, zobacz, otrzymałeś już macierz schodkową. Jest? Jest. Przechodzimy do wyznaczenia rozwiązania. Tu na sam koniec, no będzie bardzo ważne podpisanie mm, tych kolumn, które odpowiadają jakim zmiennym. I od rozwiązanie, odpowiedź odczytujesz zawsze od końca, od samego dołu. Idąc. Dlaczego? Bo popatrz. Ma, mając ostatnie równanie byłoby co? zero razy x jeden, zero razy x dwa, dodać dwa razy x trzy równa się tej liczbie po kresce. A zero oczywiście razy coś, no to jest zero, więc ja piszę tylko, że dwa x trzy równa się danej liczbie. Co? Wystarczy, że podzielę przez dwa, mam już odpowiedź i to tyle równa się zmienna x trzy. Podobnie postępuję z wierszem wyżej. Idę zawsze od dołu. Teraz drugi wiersz. zero razy x jeden dodać jeden razy x dwa dodać minus jeden razy x trzy równa się temu elementowi, który jest po kresce. No to co? zero pomijam, mam tylko, że x dwa odjąć x trzy równa się minus jedna druga. x trzy już wyliczyłam tu. Podstawiam. Działania oczywiście na ułamkach, proste, otrzymuję coś takiego. Identycznie postępuję z wierszem pierwszym. x jeden odjąć trzy x dwa, dodać dwa x trzy równa się trzy. Zapisuję to równanie, podstawiam. x dwa już wyliczone, x trzy również wyliczone wcześniej. Podstawiam. Działanie na ułamkach, wynik ostateczny jest taki. Jak widać, ta metoda jest szybka, przyjemna, chociaż wymagająca skupienia, bo, bo tutaj są bardzo um, drobne rachunki. To znaczy bardzo trzeba uważać na plusy i minusy, co do czego się dodaje. Ale samo już później odczytanie rozwiązania jest szybciutkie i łatwe. Jeżeli chciałbyś więcej przykładów poznać tej metody Gaussa i co się dzieje, kiedy nie ma rozwiązania lub rozwiązanie jest nieskończone, nieskończenie wiele rozwiązań, to wszystko zostało omówione w przykładach w kursie macierze. Polecam serdecznie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.